Nowy rok, nowy film i nowy Monsgeek. Ale czy na pewno nowy? Sprawdźmy to. Mamy tu najnowszą wersję Monsgeeka M jeden V pięć. Jest to kolejna iteracja tej klawiatury i jak pamiętam, pierwsza wersja zrobiła całkiem niezłe zamieszanie w segmencie budżetowych customów. W tym wariancie mamy sporo ciekawych zmian względem poprzednich wersji i wydaje mi się, że jest to jak do tej pory najlepsza klawiatura Monsgeek dostępna na rynku. W okolicy stu sześćdziesięciu euro mamy pełny aluminiowy case, trzy tryby pracy po kablu, Bluetooth oraz dwa przecinek cztery gigaherca, a do tego bateria osiem tysięcy miliamperogodzin, ale przede wszystkim jest to pełny build ze switchami i keycapami. W tym przypadku są to przełączniki Akko Piano V trzy oraz nakładki Akko P B T Double Shot o profilu A S A. Klawiatura jest gotowa do użytku out of the box, a przy tym brzmi świetnie, również stabilizatory, co zobaczycie później w soundteście. Zobaczmy, co znajduje się w pudełku oprócz samej klawiatury. Odbiornik U S B do pracy w trybie dwa przecinek cztery gigaherca, dodatkowe keycapy jako białe akcenty, zestaw stabilizatorów screw-in, zamontowane mamy plate mounted, ale jak widać, jeśli ktoś chce zmienić staby, to nie powinno być z tym żadnego problemu. Keycap puller oraz switch puller, zakręcony kabel U S B C do U S B A, fajne końcówki, ale ten coil to lekka lipa niestety, jak stary telefoniczny kabel. No niestety, ten kabel mi się wyjątkowo nie podoba. Mamy jeszcze kilka zapasowych switchy, to akurat fajna sprawa. Sama bryła klawiatury też uległa zmianie, jest prosta, ale elegancka. Nie mamy tu już tych topornych, ostrych kształtów, które były w pierwszej wersji i brakuje również złotych akcentów, co uważam akurat za plus, ponieważ one były średnio spasowane i nie podobało mi się to wszystko jakoś specjalnie. Za to dodatkowym zaskoczeniem jest system ball catch do otwierania klawiatury. Jak widzicie, nie ma tu nigdzie śrubek, a żeby dobrać się do wnętrzności, wystarczy zdjąć top, wypychając go. Nie jest to może super wygodne, górną część obudowy trzeba złapać tak, żeby nie podłożyć palców pod spód i wypchnąć klawiaturę, naciskając na przełączniki. Zatrzaski trzymają na tyle mocno, żeby nie puścić w przypadkowym momencie, na przykład podczas przenoszenia klawiatury, ale lekki nacisk powoduje ich zwolnienie i możemy zdjąć górną część obudowy. Po zdjęciu obudowy widzimy, że mamy tu do czynienia z gasket mountem. Przy podnoszeniu P C B trzeba być delikatnym, ponieważ pod spodem znajduje się bateria i jest ona połączona z płytką kablami. Musimy uważać, żeby ich nie uszkodzić. Pod P C B znajduje się warstwa ochronna oraz pianka wygłuszająca. Na wierzchu P C B jest cienka warstwa I X P E oraz pianka Poron, co razem skutkuje głębokim i przyjemnym dla ucha dźwiękiem wciskanych klawiszy. Switche, które tu mamy, to wspomniane wcześniej Akko Piano w wersji trzeciej z dodatkowym dyfuzorem L E D, ponieważ ta klawiatura ma pełne podświetlenie R G B i dzięki temu jest to jeszcze bardziej wyeksponowane. Same przełączniki są smarowane fabrycznie i według mnie są całkiem przyjemnymi liniowcami. Nie ma żadnej potrzeby, żeby je zmieniać na coś innego. Keycapy to już dobrze wszystkim znane nakładki Akko A S A wykonane z P B T metodą double shot, więc są trwałe i całkiem niezłe jakościowo. Sam nie jestem fanem tego profilu A S A i czcionka na nich mi się zbytnio nie podoba, ale wiem, że są osoby, które lubią te keycapy. Z tego co wiem, to ta klawiatura występuje też w wersji z keycapami o profilu Cherry, dostępna jest też w układzie I S O. Dużym plusem jest kompatybilność klawiatury z V I A. Dzięki temu mamy dostęp do prostego i intuicyjnego oprogramowania, w którym możemy zmieniać mapowanie klawiszy, podświetlenie czy przypisać funkcję do pokrętła, czy to na obrót, czy na wciśnięcie. Za to duży plus. Ok, teraz czas na soundtest. Podsumowując, jest to jak najbardziej krok w dobrym kierunku. Kolejna iteracja sprawdzonej klawiatury, która wnosi dużo fajnych feature'ów, które umówmy się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku powinny już być standardem. Dwa tryby pracy bezprzewodowej z dużą baterią, szybki demontaż, jeśli chcemy coś zmienić czy sobie zmodyfikować, wsparcie V I A, a przede wszystkim build, który jest przyjemny do pracy czy grania, prosto po wyjęciu z pudełka, bez dodatkowej zabawy. Rynek tanich klawiatur customowych jest coraz silniejszy i pojawia się coraz więcej ciekawych propozycji i uważam, że Monsgeek M jeden V pięć jest jedną z nich, jeśli chcemy zacząć przygodę z klawiaturami mechanicznymi. Dajcie znać, co wy myślicie o klawiaturach Monsgeek. Chętnie poznam wasze zdanie. A ode mnie to już wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć.